Jaki rodzaj aktywności fizycznej jest najlepszy do zwalczenia insulinooporności? Odwieczna debata. Lekarze, dietetycy, trenerzy personalni, każdy ma inne zdanie na temat tego, jaki rodzaj aktywności fizycznej pomoże nam skutecznie wyleczyć się z insulinooporności. A odpowiedź może być zaskakująca. Taka aktywność fizyczna, która będzie nam sprawiała najwięcej radości i którą będziemy wykonywać z uśmiechem na twarzy. Okej, możemy się kłócić o to, czy według badań lepszy jest basen, bieganie, hula hop, czy może trening siłowy, ale koniec końców ta aktywność fizyczna ma sprawiać Ci radość. Jeżeli nie będzie sprawiała Ci radości i dawała przyjemności, to po prostu ją porzucisz i tym samym zmniejszysz swoje szanse na wyleczenie się, skuteczne wyleczenie się z insulinooporności. Aktywność fizyczna poza tym, że pozwoli nam budować deficyt kaloryczny, do tego będzie pozytywnie wpływać na nasze samopoczucie, zdrowie, na nasz układ trawienny, a w dodatku to będzie sprzyjało produkcji hormonów. A więc pamiętaj, aktywność fizyczna nie ma znaczenia, dopóki sprawia Ci radość i dopóki wykonujesz ją regularnie. A więc dzisiaj